Cześć, witam na kanale Breakout on Tour. Końcówka marca. Pierwszy raz lecimy na dłuższy, dłuższą podróż, w sensie dłuższą, taką, że będziemy nocować, nie tylko pięć godzin w koło komina. No i co, dzisiaj za cel obrałem sobie Świnoujście. Także jak widzicie, chowany. Torba, kurtka, buty, wszystko jest tutaj. <clears throat> Muszę <clears throat> odebrać Harley'a z serwisu, bo miała być tam mała przeróbka robiona. No ale nie doszło do skutku niestety, no bo tam jakiś problem z częściami. O tym opowiem później w następnym filmie, żebyście wiedzieli, o co chodzi. A teraz lecimy odebrać motocykl i będziemy sobie startować z jakimiś tam przystankami, na pewno coś nagramy, także lecimy. No dobra, motor odebrany, jesteśmy pod Harley'em, wszystko przygotowane, zapakowane, także ruszamy do Świnoujścia.
Kierujemy się drogą krajową osiemdziesiąt w stronę Bydgoszczy, następnie przez most nad Wisłą w Fordonie i na Żołędowo. Później Nakło nad Notecią, Piła, Stargard, Szczecin i do Świnoujścia. Pogoda dopisuje, bo mamy około dwunastu stopni, a ma być nawet do siedemnastu. Idealne warunki do jazdy. Nigdzie się nie śpieszymy, mamy czas do wieczora, żeby dojechać do Świnoujścia. Dojeżdżamy do Pilskiego Muzeum Wojskowego znajdującego się na terenie byłego lotniska wojskowego w Pile. Zostało założone przez pasjonatów historii wojskowości z Pilskiego Stowarzyszenia Historyczno-Militarnego. Jego głównym celem jest gromadzenie eksponatów związanych z historią militariów oraz techniki wojskowej, szczególnie tej związanej z Piłą. Wśród najcenniejszych eksponatów muzeum znajduje się samolot S U dwieście dwadzieścia M cztery o numerze bocznym trzydzieści sześć dwadzieścia, znany jako Tygrysek. Jest to unikatowy egzemplarz z godłem szóstego Pułku Lotnictwa Myśliwskiego Bombowego z Piły. Niestety, ale źle trafiłem, bo wszystko zamknięte. Po znalezieniu numeru na stronie internetowej też nie udało się dodzwonić, ponieważ numer był zajęty. No to trudno, jedziemy do kolejnego przystanku.
Jesteśmy właśnie na Orlenie, mała przerwa na kawkę, plus na snickersika, żeby trochę naładować bateryjki. No i co, jesteśmy w Kaliszu Pomorskim. Zostało nam około stu kilometrów do Szczecina. No i co, lecimy dalej. Jedyny taki minus, który w trakcie powstał, no to chciałem się w Pile zatrzymać, w Muzeum Wojskowym w Pile. Podjechałem, ale no wszystko pozamykane, nie ma żadnego oznaczenia, gdzie kasa, gdzie coś, także objechałem sobie po placu, zobaczyłem, że wszystko tak jak no zamknięte, no i pojechaliśmy dalej. Yy, Wiem, gdzieś po drodze jeszcze ma być jakiś zamek, yy, także tam się spróbuję zatrzymać, chwilkę coś sobie pochodzić, a następnie już do Świnoujścia na kwaterę. Także go. Dobra, podjechaliśmy pod zamek w Pęzinie, ale jak zwykle nie mamy szczęścia. Niedostępny dla zwiedzających. Za utrudnienia przepraszamy. No ale dobra. Wyciągamy drona. Chociaż zobaczymy z góry, jak to wygląda. O, brama taka.
Zamek w Pęzinie to jedna z najlepiej zachowanych budowli mieszkalno-obronnych na Pomorzu Zachodnim. Położona w centrum wsi Pęzino, około czternastu kilometrów na wschód od Stargardu. Zamek usytuowany jest nad rzeką Krępiela i jej dopływem Pęzinka, co nadawało mu duże walory obronne. Wzniesiony na przełomie czternastego i piętnastego wieku przez Joanitów, zamek początkowo składał się z czteroodcinkowego muru obwodowego, tworzącego nieregularny czworobok, oraz budynku mieszkalnego przylegającego do wschodniego odcinka muru obronnego. W południowo-zachodnim narożu założenia wybudowano potężną wieżę ostatecznej obrony, tak zwany stołp. W szesnastym wieku zamek został przekształcony w renesansową rezydencję przez ród Borków, a w dziewiętnastym wieku dobudowano neogotyckie skrzydło wschodnie. Po drugiej wojnie światowej zamek przeszedł na własność państwa i był użytkowany przez różne instytucje. Obecnie znajduje się w rękach prywatnych i jest udostępniany do zwiedzania oraz organizacji różnego rodzaju wydarzeń, takich jak konferencje, przyjęcia okolicznościowe czy imprezy plenerowe.
Właśnie idziemy do lokalizacji, które bardzo często przewija się w filmach typu najlepsze miejsca do zobaczenia w Polsce. Jak myślicie, co to jest tutaj w okolicach Szczecina? No zaraz dojdziemy i się przekonacie. A jest to Krzywy Las.
Krzywy Las to unikatowy pomnik przyrody położony w pobliżu miejscowości Nowe Czarnowo, około cztery kilometry na południe od Gryfina, w województwie zachodniopomorskim. Na obszarze około trzydziestu arów rośnie tam ponad pięćdziesiąt sosen zwyczajnych o charakterystycznie wygiętych pniach. Drzewa te, posadzone w latach trzydziestych dwudziestego wieku na wysokości od dziesięciu do pięćdziesięciu centymetrów nad ziemią, posiadają łukowate wygięcia dochodzące do trzech metrów długości, po czym prostują się i rosną pionowo w górę, osiągając wysokość jedenastu do dwunastu metrów. Istnieje kilka teorii dotyczących genezy tego niezwykłego kształtu drzew. Najbardziej popularna sugeruje, że drzewa zostały celowo uformowane przez człowieka w młodym wieku w celu uzyskania krzywoliniowego drewna, przydatnego do produkcji mebli, łodzi czy sań. Inna hipoteza zakłada, że młode drzewa zostały ścięte na wysokości dwudziestu centymetrów nad ziemią z przeznaczeniem na choinki bożonarodzeniowe, pozostawiając dolną gałąź, która rosła dalej, tworząc charakterystyczne wygięcie. Taki mamy pokoik, także wystarczy, nic więcej nie potrzeba.
Ok, właśnie byliśmy w restauracji. Średni placek, gulasz, z, no, gulasz tak, na placku, ale piwko za to zajebiste, bo z wiśniami, kawałki wiśni na dnie, także fajnie, można było sobie wybierać takim e, długą wykałaczką. Pierwszy raz takie coś piłem, także generalnie na plusik. Piwko, placek średni, ale ceny też dobre, także do wybaczenia.
A jutro też jest dzień, spróbujemy wstać rano, żeby tak mniej więcej na wschód słońca udać się na plażę, ponagrywać parę ujęć dronem i lecimy wybrzeżem w stronę y, Koszalina i Mielna. Do jutra, hej.
No hej, jest piąta rano, także już kawka przygotowana. Właśnie przed chwilą sobie zrobiłem. Pijemy na szybko i lecimy yy, na plażę. Odpalić troszkę drona na wschód słońca. Zobaczymy, jak nam to wyjdzie. No i co? Potem lecimy wybrzeżem w stronę Mielna. Szkoda tylko, bo no, będziemy startować gdzieś około ósmej, a wszystkie atrakcje, że tak powiem, otwierane są od dziesiątej. No to tutaj w tej pierwszej fazie raczej nigdzie się nie zatrzymamy. No zobaczymy.
Wchodzimy. O, jest jakaś para zakochanych. Jest na wschód. E, pustki. Generalnie. Myślałem, że będzie trochę więcej ludzi. No ale chyba zamknięta na cztery spusty. Że wejść się do góry nie da niestety. No nic, zostaje nam nagranie sobie z dołu.
Widoczek na pewno byłby zacny. No, od dziesiątej jest po szóstej. Także cztery godzinki za szybko. No ale nic, zobaczymy z zewnątrz tylko. Jesteśmy po śniadanku, Harley'ek stoi, nic się przez noc nie zadziało. Idziemy się pakować. No i co? I będziemy powoli jechać dalej. Jeszcze muszę to pomyśleć, jak zrobić, żeby wykorzystać cały dzień, gdzie się zatrzymać. Ale to zaraz wymyślimy. Mamy jeszcze z pół godzinki na to, żeby się zebrać, że działamy. No dobra, torba spakowana, wszystko przygotowane. No temperatura dzisiaj trochę mniejsza niż wczoraj. Bo mamy około chyba maksymalnie do dziesięciu stopni. Ubraliśmy się troszkę cieplej, także mam nadzieję, że to wystarczy. Dobrze, że przed wyjazdem jeszcze rękawiczki sobie sprawiłem ocieplane, bo byłoby kiepsko. No ale dobra. Co nas nie zabije, to nas wzmocni. Jedziemy.
Aleja Gwiazd w Międzyzdrojach, znana również jako Promenada Gwiazd, to jedno z najbardziej rozpoznawalnych miejsc na polskim wybrzeżu. Powstała w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku z inicjatywy Waldemara Dąbrowskiego i profesora Adama Myjaka. W związku z organizowanym corocznie Festiwalem Gwiazd, obecnie Aleja Gwiazd liczy prawie dwieście odcisków dłoni wybitnych postaci polskiej sceny kulturalnej, takich jak Janusz Gajos, Krystyna Janda, Gustaw Holoubek czy Piotr Adamczyk. Molo w Międzyzdrojach to jedna z głównych atrakcji tego nadmorskiego kurortu. Obecna konstrukcja, oddana do użytku w dwa tysiące piątym roku, ma długość trzysta dziewięćdziesiąt pięć metrów i jest najdłuższym betonowym molem w Polsce. Molo pełni funkcję przystani morskiej, z której w sezonie letnim odpływają statki turystyczne do Świnoujścia oraz niemieckich miejscowości takich jak Ahlbeck czy Heringsdorf. Wejście na molo znajduje się przy ulicy Morskiej i prowadzi przez zadaszony pawilon handlowo-gastronomiczny. Charakterystycznym elementem są dwie białe wieżyczki przy wejściu, które są świadkami wielu historycznych wydarzeń związanych z tym miejscem. Spacerując po molo można podziwiać panoramę Zatoki Pomorskiej, a przy sprzyjających warunkach dostrzec światło latarni morskiej w Świnoujściu.
Promuje statek i wtedy możesz sobie na, na rejs popłynąć taki króciutki.
No dobra, idziemy na Kawczą Górę zobaczyć. Opłata za wstęp. Działa to w ogóle. Właśnie, trzeba to się kupić, czy nie?
Nie wiem. Znaczy my mamy...
Kupił pan bilety? Czy kupi, kupuje się tu? Czy...
To zależy, gdzie pan idzie.
No tam do góry. Na...
Na schody?
No.
No to nie musi pan.
To nie trzeba. <laughs> No właśnie, a dokąd? A jakby chciał dalej iść, to co?
No jak dalej, to by już pana mogli zaczepić.
Aha, ale na schody nie.
Nie, do schodu może pan spokojnie iść.
Dobra, gitarka. Dziękuję. <laughs>
Nie bez znaczenia, bo my mamy...
Kawcza Góra to malownicze wzniesienie o wysokości sześćdziesięciu jeden metrów nad poziomem morza, położone we wschodniej części Międzyzdrojów na terenie Wolińskiego Parku Narodowego. Stanowi doskonały punkt widokowy, z którego można podziwiać panoramę Bałtyku, Zatokę Pomorską oraz plażę w Międzyzdrojach. Na szczycie znajdują się dwa kamienne obeliski upamiętniające zjazdy leśników niemieckich z tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego drugiego roku oraz Polskiego Towarzystwa Leśnego z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku. Aby dostać się na Kawczą Górę, można skorzystać z czarnego szlaku pieszego prowadzącego z centrum Międzyzdrojów lub wejść od strony plaży, korzystając z drewnianych schodów o długości sto dwadzieścia osiem i pół metra i wysokości pięćdziesięciu jeden metrów. Obecnie schody zostały oddane do użytku w dwa tysiące trzynastym roku, zastępując wcześniejszą konstrukcję zniszczoną podczas sztormu w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku. W przeszłości na szczycie Kawczej Góry istniała popularna kawiarnia prowadzona przez Wernera Hahna, z tarasów której goście mogli delektować się kawą, podziwiając jednocześnie widoki na morze. Działalność kawiarni zakończyła się wraz z wybuchem drugiej wojny światowej.
I jesteśmy już w ostatnim dziś miejscu na naszej liście, czyli Mielno. Jak widać, pomimo nie za ciekawej dzisiaj pogody, to sporo ludzi się kręci. Ja idę szybciutko zobaczyć, co u Morsa i jaki widok na plażę, a następnie poszukać jakiejś knajpy i zjeść sobie dorsza. Jak skończymy, wracamy do domu.
Weźcie, zobaczcie, jaka akcja. Jadę sobie no, do Koronowa, jestem gdzieś przed Koronowem. Taka dosyć słaba nawierzchnia, dosyć wyboista. I <laughs> ułamał mi się uchwyt od kamerki. Na szczęście, kurczę, udało mi się złapać w trakcie, jak leciała. Także całe szczęście, nic tu się nie uszkodziło. No ale akcja gruba. Na szczęście mam tutaj drugi. Także zaraz go tutaj podmienię. Drugi też się popsuł. <laughs> Także zostajemy bez uchwytu.
Na ekranie wrzucam podsumowanie kosztów wyjazdu. Pomimo tego, że nie wszystko poszło zgodnie z planem i nie zobaczyliśmy na przykład Muzeum Wojskowego w Pile czy zamku w Pęzinie, to dla mnie wyjazd był udany. Miałem czas na pobycie sam ze sobą, przemyśleć kilka rzeczy, no i dla mnie liczy się sam fakt, że mogę ponabijać kilometry na motocyklu. Sama jazda sprawia mi frajdę. Na dziś to wszystko, dziękuję, że oglądaliście. Jeżeli się podobało, daj łapkę w górę, zostaw komentarz, a na pewno odpowiem. I zachęcam do subskrypcji kanału. Za dwa tygodnie kolejny wyjazd, tym razem na południe. Cześć!